My?
No my jak głupi i głupszy.
No <laughs> ja jestem głupszy.
<laughs> No.
<laughs> To ten moment, kiedy zaprzeczasz, kochanie.
No zacznij jakoś.
Dzień dobry, to oczywiście Kuba i moja ukochana dziewczyna Marysia.
Tak, hello, dzień dobry, to ja.
I dzisiaj, Marysiu, moja droga, robimy to, że ja gram na myszce, a ty?
No, zgadujesz na klawiaturze, bo nic innego tutaj nie mamy.
Dokładnie tak, jeżeli przegramy, to się zamieniamy, a jak wygramy, to Marysia dostaje prezent niespodziankę, więc oglądajcie do końca.
To wygramy za pierwszym razem.
Tak?
No.
Okej. Ile polubień to więcej Marysi na kanale?
Yy, no, że widz nie jest bambikiem i widz potrafi wbić, bo umie to robić, no to z trzydzieści pięć.
<laughs> Tak. Tak. trzydzieści pięć tysięcy polubień.
No dobra, trzydzieści to też pomyślę.
Pomyśli, jaka łaskawa. I dzisiaj gramy, widzowie, jako Grzybek F V, ponieważ musiałem usunąć konto Marysi, ale wróci, wróci w przyszłości. A jak ci się podoba?
Nie wygramy takim na pewno.
Dobra, jest to ciężki orzech do zgryzienia.
Szafka. <laughs> To mega sigma, co?
Jeju, śnieżny śmiałek.
No.
A to są moje ulubione nazwy, pokaż mi coś jeszcze. Fajnias, fajnisty, fajnisty futrzak.
Tak. A to?
Grom, nie ohydny, okropny.
<laughs> Dlaczego tak mówisz?
Okropny.
Ej, to mi się podobało, ty jesteś fanką.
Jezu, Optimus Prime, to moja mama jest fanką.
A, pozdrawiam panią mamę. To co?
No, no to weźmy dla mamy takiego.
Dla mamy bierzemy, dobra, git.
No.
No to ja zdunia.
Mamo, zostaw łapkę w górę też.
<laughs>
A powiedzieliśmy widzowi, że jesteśmy matching, jakby jeszcze nie zauważył?
Tak, dzisiaj Marysia skopiowała ode mnie outfit.
Nie, po prostu chyba chciał być jak ja.
<laughs> Kto ma słuchawki? Kamień, papier do jednego.
Ja nie muszę myć.
No i super. Dzięki. W końcu nie słyszę, widzowie. <laughs> To chyba mocno przesadziłem.
Chyba sam musisz sobie nagrać ten odcinek.
<laughs>
Chyba tylko ty się śmiejesz.
Dobra, kochanie, no lecimy, no to chyba nie ma co przedłużać, no po prostu odpalamy. O, W, S, A, D chodzisz tymi. Weź daj tu.
No, A D H to ty masz. D.
Dobrze. Czasami będziesz musiała kliknąć jedynkę, czasami E, czasami J i czasami K.
Jak to się mówi? To będzie nudne f chuj.
Gdzie lecimy? Myśl.
Nie wiem, obojętnie.
Obojętnie, coś bezpiecznego. Polećmy na...
Kitusne.
Tutaj, niech będzie, no. Zamknij to J.
Kitsune. Zamknij J.
Spacja. I W, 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 bomba W. Bardzo dobrze, bardzo dobrze.
Nie krzycz.
Ja nie krzyczę, po prostu będzie głośna gra. Rozglądamy się, czy coś leci, ale chyba nie.
No nic, poczekaj, bo mi się w głowie kręci, jak tak robisz.
Ale spokojnie, ja jeszcze nic nie zacząłem robić. Nie mamy przeciwników. Jest jeden przeciwnik. Musimy być przed nim.
Majku.
Yy, ląduj mnie. On tu wylądował. L- ląduj tu, ląduj tu, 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 tu. Podnieś to.
Jak?
E, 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 klikaj E, klikaj E, błagam cię. Ob... E, V, V, V. Błagam, V. On jest pod nami, biegnij. Musimy go skasować.
Gdzie?
No tutaj jest, w tym domku. Dobra, mam go. Dobra, śpi. Dawaj, dawaj do przodu. Podnieś to wszystko.
Aaaa!
Ej, kurde, jest dobrze. Mamy już pierwszego fraga, jest super. Kochani, ja czuję, że my możemy to wygrać. Ja czuję, że my to możemy wygrać.
Chciałabym. Ja to robię, czy ty to robisz?
Ja to robię, ja niszczę autobus, bo yy, chcemy zdobyć tego chesta.
Okej.
O, tu bardzo tego potrzebujemy. Kliknij V.
V.
I teraz daj to.
Co mam zrobić?
E.
E.
Dobra, i E, bo pieniądze się zgadzać muszą.
E.
I dawaj na G-klasę.
E.
Nie, tego nie.
No to co ja mam zrobić?
E. Teraz tak, jak zobaczymy przeciwnika, to wysiądziesz, przytrzymując długo E.
No.
Jedź prosto. Stresujesz się?
Mhm.
Prawo. Tu, tu, tam.
Nie rób mi tak, bo nic nie widzę!
Ale ty źle jedziesz. Nie no, ty kasztanie mały. A ja ci pożyczam samochód czasami. Strzały, to są boty.
Nie, co mam zrobić?
Nie, i w prawo, w nich, przejedź ich, po prostu go pod, podrąć go, podrąć go, podrąć go!
Nie grzecz!
Bardzo dobrze, jeszcze teraz wysiądź. O, to chyba już nie jest bot. Wysiądź i ładujemy go. On ma zero.
A, o nie, o nie.
Dobra, śpi, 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 śpi. Kochanie, masz takiego profesjonalistę u swojego boku, że czym ty się w ogóle przejmujesz? Po prostu nie klikaj tego. Nie, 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 nie.
Nie.
Dobra, i teraz się skup. Jak jest po angielsku przeładować?
Nie wiem.
Reload, czyli przeładuj. R. Piąteczka. Dobrze nam idzie. Goń go.
Ucieka.
No goń go z shiftem. Z shiftem szybciej.
Z shiftem, gdzie jest shift?
Shift jest tam. No patrz, jak ci spieprza mały. Dawaj go w więzieniu, go zamykam. O kurde.
A!
Podnieś go. E, E, E.
E!
Dobra, super, mamy go.
Jezu, jaki słodki.
No ale już życie mu zakończyliśmy właśnie, bo go wzięliśmy. Dobra, dawaj nas do G-klasy.
Czemu?
Ale wysiądź z niej jeszcze. V. V to jest F.
Ech.
No nie wygląda to za dobrze, to co tam się dzieje.
Trąbimy i szukamy ludzi. Tu jest safe. Kurde, może go przejmiemy, ale tu będzie zadyma generalnie.
Nie.
Dawaj, podejdź, podejdź, podejdź. E. Wysiądź. To jest człowiek. Yy, B mi kliknij, bo muszę mieć pompę tutaj.
Co robię?
O, chyba zginiemy. Dawaj mnie tam w prawo. Nie, nie klikaj tego. Tutaj. Dobra, tu jest ziomek. Przed nami jest ziomek.
Co robimy?
Jest mega przypał.
Nie!
Generalnie to nie wiem, co robimy. Mój...
Mój puls dwieście osiemdziesiąt.
Nie!
To jest ci mało?
Nie klikaj G!
Nie klikam!
B, I B, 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 B. On nas będzie podmieniał. On ogarnia.
No to, a mnie.
Kurde, on jest u góry. Wiesz co? Spieprzajmy stąd.
Dobra.
Yy, tu i <laughs> prosto. Tak. I tutaj pod to.
Nie umiem.
I kontrol, żebyśmy kucali. On nas goni. Goni, jest za mną, jest za mną.
Nie! Co robimy?
Dostał sto trzy. Jest git, jest git. Teraz y, pięć, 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 pięć.
Nie wiem, gdzie jestem.
Rzucaj to. Yy, B.
B.
Tak, tak, pompa i ładuj. R, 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 ładujemy.
R, R, R.
Tak, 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 dobra. Tu, tu jest impuls.
Tu?
Musimy go podnieść. Podejdź do niego.
No.
Kliknij E.
No.
Dobra, kliknij. On nas bije nas.
Co to bijemy Gijogo.
Kurde. No, no czekaj, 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 on nas podmienia. Za chwilę dasz mi B. Będziesz w stanie szybko kliknąć pięć i B?
Tak, a co najpierw?
Najpierw cztery.
<laughs>
<laughs> Kurde, no ja nie wiem, co tu się dzieje generalnie. Generalnie to on ma, on ma right pick. Jesteśmy w dupie.
Nie, co mam klikać?
Uciekaj, tutaj, biegnij, biegnij, po prostu biegnij. Nie to! Marysia! Do przodu, do przodu. Biegnij.
Ale gdzie?
Maryśka, no po prostu gdzieś...
Ale nie mogę, bo mi tutaj robisz myszką.
Jesteśmy w dupie. On nas wydymał. Bez mydła.
Nie chcę.
<laughs> Chodź. Weźmiemy krzaczora. Będzie ciekawie.
Powiedziałam mamie, że będę wieczorem, a nie rano.
<laughs> Ups. Co robiliście, dzieciaki? Graliśmy w Fortnite.
Bamblu, wygraj.
Co? My.
Dobrze nam szło.
No dobrze, byliśmy top pięćdziesiąt, teraz będziemy top dwadzieścia pięć przynajmniej. To jest nasz cel.
Ale ty ostatnio miałeś problem sam wygrać, a co dopiero razem.
Dobra, teraz to już przesadzasz, nie? Czemu tak robisz?
To bo ty mi też tak robiłeś.
Ale ja tak nie robię, ja robię z sensem.
Baza banitów, tam.
W ogóle wymyśla te nazwy.
Dobra. Dobra, skaczę. Ty w lewo, w lewo, lewo. To drugie lewo. No, tamto lewo. Widzisz markerek? To tam, dobrze. Dlaczego dałeś w prawo?
Lewo, prawo.
<laughs> No wiadomo. Ale jest lipa, Marysia. Prawo, prawo, tu, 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 tu jest pompa. Dobra, podniesiemy ją. Dobra, trzymaj. Celuj w te kółka, bardzo fajnie, bardzo fajnie ci idzie. Te, teraz wannę rozwal. Rozwalasz wannę, detonujesz ją. Dobra, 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 dobra. Ej, spoko, dawaj, klikaj. Prawym celujesz, pamiętasz?
Prawym celu...
Kurde, prawym, Marysia, nie lewym.
Prawym celuję.
<laughs> Dobrze.
Lewym strzelam.
Dobra, szukamy człowieka, szukamy człowieka. Widzisz, widzisz człowieka, widzisz człowieka, tam za tą szafą.
No.
Bigo, bigo. Ty, co się dzieje? Masz teraz pompę, czyli na blisko. Gościu do nas idzie, widzisz te kroczki? On idzie z tej strony.
Ale gdzie ja mam w niego strzelać? Tu?
Zaraz tu się pojawi. Dawaj go!
A!
No i super! Piąteczka.
Kliknęłam dwa przyciski.
Tak. No rzucaj, rzucaj. Bardzo dobrze, kochanie. Super. Ej, ty jesteś Sigma Fortnite.
Dobra, a którym strzelam?
Yy, no, lewym strzelasz. On ogarnia, on ogarnia.
No.
To jest dobry ziomek.
O nie.
No, bij, bij te ściany.
I co teraz? Tak? A mamy...
Tak, tak, tak. Dawaj go, dawaj go. Dobrze, dusisz!
O!
Yy, nie mamy amunicji. Dobra, jest, jest dupa.
Gdzie jest?
Obracaj się, uciekamy.
Fortnite, Fortnite. Ej, jednak bycie myszko myszkarzem jest lepsze.
Chyba lepsze, nie? Też tak mi się wydaje, że kurde to, to gra. Brakuje mi tego, że ja mogę tutaj tak pyk, pyk, pyk. Cię troszkę pokierować.
No, zawsze możesz mnie złapać za łapkę.
Mogę? No to chodź. <laughs> Co robiliście, dzieciaki? Graliśmy w Fortnite. Jak to jest mózgiem w, naszej, w naszym duecie?
Nie mamy to jeszcze takiego.
<laughs> Kroki, mamy ludzi, ale jest dupa.
Ale jest dupa.
Kucaj, prawym celujesz, zoomuj, będzie wchodził przez te drzwi. Albo przez okno.
Będzie.
Widzisz go? Maryśka, Maryśka.
Eee, no przecież to, to chodź mi, pokaż się.
Czekaj, czekaj, widzisz go. No, kurde, jest dupa. Yy, wsiadaj szybko do fury, uciekniemy, uciekniemy.
Nie!
Dawaj, nie bij się z nim, nie bij się z nim, nie masz H P, nie masz H P.
Nie! Czemu?
Ale czemu ty krzyczysz? Sąsiedzi, to oplułaś mi znowu.
<laughs> No bo ty tak robisz takie ru- dziwne ruchy, no.
Jest wysoko, widzowie.
Five minutes later.
Top trzydzieści sześć, możemy to wygrać. O kurde, typek, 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 typek.
O nie!
Wysiądziemy za kamieniem i spróbujemy mu dać.
Daj mu, daj mu.
On chce nas wydymać. Obróć się do samochodu, do samochodu.
On ogarnia.
Jedziemy.
<laughs> No to my mega mocni jesteśmy, mysza, jak my za każdym razem uciekamy.
<laughs> Generalnie my tego nie mamy prawa wygrać. No.
Mało paliwa. Oh no.
Damy radę, damy radę. Podjedziemy na stację.
Kłamiesz, czy naprawdę jest coś takiego?
<laughs> Nie no, serio, to jest stacja, no.
What?
Kroki.
O nie, o nie!
To może być bot, to może być bot. On jest za tobą. Widzisz, gdzie są stópki? O kurde, dawaj do samochodu, do samochodu nas, do samochodu!
O!
No to Marysia, ale daj ekran, czemu ty tak panikujesz?
No bo ty na mnie krzyczysz.
Ale ja nie krzyczę, ja tylko cię instruuję.
Uciekamy!
No generalnie to jest mega dupa. Kroki mamy. Ja pierdzielę, dobra. Będzie tu szedł.
Gdzie?
Teraz będzie wchodził tymi drzwiami, jest tam.
W którym strzelam?
Lewym, ładuj go, lewym. Kurde, musisz na, na celu. To nie on! On jest tu, on jest tu, widzisz go. Kurde, Maryśka będzie, będzie młyn. Dawaj go.
Eee! Strzelałam.
Latino nas zabiło.
Strzelałam.
No ale musisz tak bardziej celować.
Co zrobiłam źle?
A co dobrze. <laughs> Dlaczego w ogóle się przeprowadziłem? W skrócie musiałem. Czyli tak mam większe szanse, jak ty będziesz klawiaturowcem, wiesz?
Oszalałeś? Pytam się, najpierw pięć czy B? A ty mówisz cztery.
Wkurzymy, wkurzymy.
Czemu ty chcesz mnie znowu udusić? Ty zawsze w tych odcinkach wyzwala się z ciebie jakaś bestia. <laughs> Ja pierdolę. To, to jest jakiś bocik, no tylko musimy go skasować, zanim podniesie broń. On będzie miał pompę.
No.
Ja pierdzielę. Dawaj, w jego stronę.
No.
Dobra, dead. Super, brawo, brawo kochanie, mamy to. Marysia na imprezie P O V. Pato, co chłop ładuje.
Tak jest.
Five minutes later.
Co ja robię ze swoim życiem?
Ko- kontrol?
Gdzie jest kontrol?
Na lewy dolny róg, lewy dolny róg, lewy, nie prawy. Tu jest typ, kurde, podbiegnij tam, podbiegnij tam, musimy go załadować. Ładuję go, ma kraka, zero. No i zarąbiście. I dawaj nas pod schody. Dobra, super. Siedzimy tak, co?
Całą gierkę?
No tyle, ile da strefy, nie?
No i co, ja na przykład myślę, że widza interesuje to, że my siedzimy pod schodami?
Widzu, napisz, czy cię to interesuje. Ja mam nadzieję, że tak. Możemy po to iść. To jest fajne.
Nie, nie ch- no nie, bo tam będzie dużo ludzi, jak tam jest fajnie.
I jedziemy na furgonetkę. Tam.
Pa.
Ja. Typy, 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 musimy tych zabić. Tam, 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 tam.
Gdzie?
W tego, w tego, w tego, przed nami. On ma snajperkę. Dawaj. Jedź, sprint. Jak naj, najszybciej jedź.
Aaaa!
Dawaj go, dawaj go. Ale jest dupa. Generalnie jedź, nie możemy się z nim bić, bo nie mamy ammo. Uciekaj, uciekaj.
No uciekam.
Ale Marysia, no musisz sprint!
Jak?
No z shiftem!
A skąd ja mam to wiedzieć?
No <laughs> mówiłem ci to czterysta razy już.
No nie, bo raz robię szybko, żeby być W, potem szybko muszę shift, to ja już nie wiem w końcu ja mam kliknąć, żeby być szybko, no. I nas zabił. Bez mydła, no.
<laughs>
I po trzech nieudanych próbach.
Uznaliśmy, że zmieniamy tryb na tryb bez budowania. Zaznacz wzgórza nadziei.
Bo to jest właśnie to, co my potrzebujemy teraz.
Tak, chyba że korniszony kappa kappa w sumie. <laughs>
Ale mnie skręciło.
Tak się nazywa. Za tobą.
U góry, u góry.
Bigo, bigo. Musisz trafiać, Marysiu.
Aaaa!
Coś jeszcze traf. Jeszcze coś, jeszcze coś. Nie mamy amunicji. Dobra, bierz pałę, ładuj go z pały. Biegaj w niego.
Nie wiem gdzie.
Pałuj go tym. Dobrze, super, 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 super.
Dobra.
Żyjemy, jest fenomenalnie, dobra, ekstra. Chłop biega po dachu. I widziałeś go? Teraz go bij. Dawaj, dawaj, dobrze. Dojeżdżam go trochę bliżej. Bij go. Marysiu, lewym. Musisz trafiać. Teraz lewym, no. Bij, bij, bij. Kraka ma. Ma mało, ma mało, tylko musisz trafiać.
A, ja już trafiam!
Bardziej się skup, żeby celować. Bardziej się skup, żeby celować. Nie no. Dobra, jest!
No.
Stresuję się to, widzę.
Tak, no mój puls sto sześćdziesiąt.
Pokaż.
To jest ci mało, człowieku?
Ej, jest, jest dobrze, kochanie. Jest, wychilluj.
No nie, bo jeszcze mamy pięćdziesiąt, czterdzieści dziewięć ludzi.
Dobrze, dobrze, ale jest, jest w porządku, jest w porządku. Tylko musisz więcej właśnie tak trafiać. Teraz robimy ważną rzecz. Nie klikaj!
Bo trzymałam wskazującym długo, za długo.
Dobra.
trzydzieści osiem osób, byku. Ostatnio zginęliśmy, zginęliśmy przy takiej liczbie.
Ta, byku, jest, jest git. Tak, kroki, kroki, bardzo blisko, bardzo blisko, za kamieniem!
Gdzie?
Bij! O, chyba musimy, no musimy go bić, ale on jest dobry.
O, no nie, nawet nie, nawet nie mieliśmy szans.
<laughs> No i po co to mówiłaś? <laughs>
Nawet nie mieliśmy takiej w ogóle fucking możliwości.
Jak ty powiedziałeś to, że ostatnio zginęliśmy.
Ja nawet nie, nawet nie ucelowałam, on już nas zabił. Nie zdążyłam fakur, fakiura użyć, a on już.
<laughs> Dobra, nie idzie. Idzie, idzie, idzie. Marysia, odsuń się, lewo, lewo, lewo.
Czemu go nie zabiłeś?
Miałem ze sobą broń.
Jak to są? Nie sprzęt, a umiejętności, byku.
<laughs>
Po prostu przyznaj się, że nie ucelowałeś i tyle, no.
Ale no tą pompą się nie da na tą odległość.
To po co ona w ogóle jest w tej grze?
<laughs> No na blisko.
No to było krzyczeć, podejdź bliżej!
A ty stałaś w ścianie. <laughs> Top dwadzieścia.
siedemnaście!
Jazda, lecimy. Dawaj, te, K kliknij. I take D L tańczymy nową. O to chodzi. A zrób proszę rzut sokoła. Top dwanaście, ty Maryśka. Robimy to, fokus. Aż mi krzesło wypadło.
O kurwica.
On ma kolegę, wynajął sobie ziomka.
Przejechał. Debil, nawet nie wie, że my tu jesteśmy.
<laughs> Dobra.
I on zaraz będzie chciał nasze Lambo tutaj pod, pod ten, a my wtedy robimy mu.
Czekaj.
Ale na co mam być gotowa?
Na to, żeby jak coś zmieniać mi na pompę i nas leczyć i rzucać...
Nie wiem, jak to robić, musisz mówić tymi.
Tak, będę mówił. Kurde, on biega jak zwariowany.
Ja tak nie biegam.
Kochani, biegasz lepiej, uwierz w siebie. Kim jesteś?
Zwycięzcą!
Tak jest.
Let's go!
Pozdro sąsiedzi. Dobra, ty on nas widzi.
Nie.
Tak.
Nie.
Dobra, nie widzi, jest git. Czekamy, czekamy, bo ten drugi biegnie. Ląduje na nas.
Nie.
Ja pierdzie przeleciał nas. Zabrał nam furę. Okej, nie przejmujemy się tym, nie przejmujemy się tym. Pójdziemy na końcu. Spoko, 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 jest dobrze.
Nie.
Jest git, jest git. Biegnij, cały czas biegnij, spokojnie. Otwórz.
Na kontrolu?
E, V, V, V mi dał, V, V mi dał i wstań, V, V i wstań, wstań.
V.
Dobra, ładuję go. Minus sto. Nie widzę go. Cofnij nas, cofnij nas, cofnij nas.
Nie widzisz go.
Schowaj nas.
Eee.
R. Chyba musimy tam podejść. Dawaj, po, podejdź trochę. Da, on się leczy. Nie wiem gdzie. Dobra, schowaj nas, schowaj nas. Biegnij w drugą, w drugą, w drugą. Biegnij, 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 biegnij. Za drzewo, za drzewo.
To kieruj mnie do tego drzewa.
Jest super, jest super. Tu jest krzaczek, do niego wejdziemy. Jeszcze chwila. Dawaj, szybciej, bo tu chłop, chłop, chłop przy nas. Dostał white. Śpi, schowaj nas w krzaku, schowaj nas w krzaku.
Aaaa!
Tu jest człowiek? Nie, nie wiem. Dawaj, wchodzimy, trudno, jolo. Dobra. Top trzy jest, top trzy jest. Skacz. Fajnie. Bardzo ty dobrze to idzie, dobrze to chodzi. To już tak chodzi, że jest git. Biją się, biją się, wchodzimy na third party, biegnij! Dawaj, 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 bo to wygramy.
Gdzie?
Przed nas, przed nas, przed nas jest gościu. Ładuję go. Nie, to jest bot. Yy, dobra, N, kliknij N. Dobra, wbiegnij w ten port. I kliknij V.
I kliknij V.
I podejdź tak, żebym coś widział. Ładuj mi. On jest w krzaku, on jest w krzaku.
B.
Nie, ładuj, w dół, dół, cofnij, cofnij, że R, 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 R ładujemy.
A.
Dobra. Dobra, cofnij nas. S, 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 R.
R.
Dobra, zabiliśmy bota. Teraz tylko jeszcze go musimy zabić. Generalnie on ma strefę, jest dupa. Rzucam tam bunkier i teraz daj mi V i biegniemy.
V.
I biegnij, biegnij. Za chwilę mi dasz B. O kurde, jest lipa. Jest lipa. Prawie wygraliśmy.
Oh my god! Ale czuję satysfakcję.
Yy.
Jest, nie jest tak źle.
Nie jest tak źle, ale musimy wygrać i teraz idziemy na najpopularniejszy nowy tryb w Fortnite, czyli na filary.
Będziemy musieli zrzucić innych ludzi z ich filarów.
A,
Jak zrzucimy wszystkich, to wygramy.
ale śmiesznie.
Oni są wszędzie. Po lewej, po prawej. Skup się. Za chwilę dostaniemy broń.
Nie wiem... Dobra, pierwsze na pewno przegramy, bo ja nie wiem, co się w ogóle dzieje.
<laughs> Dobra.
Czemu on już się zabudował jakoś?
Bo dostał taki item, my jeszcze nie. Czekamy. Na razie czekamy. Dobra, mamy broń. Wceluj się w jednego, masz tylko jeden ammo. Tam, traf mu w głowę. O kurde, wyrąbali nas, Marysia.
I ty powiedziałeś, że my to wygramy, jak ja jeszcze nie zdążyłam fuck you'a użyć.
Ruszaj się tak lewo, prawo bardzo delikatnie, tylko żeś nie spadła. V, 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 V. Wywalam go. O kurde, on ogarnia. Ale jest lipa, Maryśka.
Co teraz robimy?
Dostał. Dobra. Yy, cztery.
Cztery?
Tak. Wychyl nas. Znowu w prawo. On nas leci. Ja pierdzielę, wydyma nas.
On tak może?
<laughs> Jak widać. Ale było nieźle. Top cztery. Nie zbijasz mi piątki?
Nie, bo nie wiem, co się stało.
No poleciał nam na mordę. I w tamtego czerwonego naceluj. Czerwonego. Czerwony jest po lewej. Tak, sklikaj. O kurde, bo ja nie wiedziałem, że to tak działa. No to dawaj go.
Gdzie on jest?
O, spadliśmy.
Jezu! Jak ty nawet nie wiesz, co łuk robi, to jak mamy wygrać? Ja mam wiedzieć?
No i znowu ta szmaciura wygrywa. <laughs>
Miki, wstaw to.
Z największą przyjemnością.
Leci do nas. B, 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 kliknij B. Wy, wywaliłem go. Dobrze. Dobra, dawaj, dawaj, dawaj.
Aaaa!
Musimy teraz to wygrać jeszcze.
Co teraz?
Chowaj się, bo nas biją.
Gdzie?
Za, za kibel. Bije nas z góry, bije nas tamten z góry. Tam jest typ. Ładuję go, śpi kolejny. Dobra, jest nieźle, Marysia. Mamy to trzy. Chowaj nas do prawej, do prawej, za kibelek. Jak on tam... Dawaj teraz. Prawo, prawo. Dawaj. Mamy to. Nie, nie mamy, ale dobra, dostał, jest git, jest git, jest w porządku. Dostaniemy, umrzemy w prawo. O kurde. Teraz daj B, teraz daj B. Kurde, spacja jakaś. Cokolwiek! Spadliśmy.
Ale co zrobiłeś teraz?
Ładuj mu tam, ładuj, celuj, lewy myszki, tylko wyżej. No gdzie to rzucasz, bąbelku?
No bo ja nie wiem, co mam robić.
No to rzuć mu na tą planszę. No to dobra. Dawaj, masz snajperkę, musisz się, uważaj. On nas ładuje, umrzemy.
Nic nie widzę, nic nie widzę.
O, ale, o, czekaj, Marysiu, weź ten zoom, usuń. A, dobra.
Jakubku, my to mieliśmy wygrać z palcem w dupie.
<laughs> A masz palec w dupie? <laughs> Żart, żart.
Nie, ale zaraz mogę ci włożyć.
Dostał, dobra. Daj pięć, daj pięć, szybko. Ładuję go. Ładuję go. Marysia, trochę w prawo, trochę w prawo. Nie, on ma zero H P. Dobra, skasowali go chyba. Nie, nie jestem pewien, chyba go nie skasowali jednak.
Nie.
Dawaj, dawaj, jeszcze raz wychyl. Śpi! Zarąbiście. Teraz tamtego. On nas celuje. Dawaj go, dawaj go! Mamy to. Teraz tam. Yy, daj cztery, daj cztery, szybko.
Gdzie?
Yy, prawy, chowaj nas, kontrol i do przodu, kontrol i do przodu.
Kontrol do przodu.
Do przodu, do przodu trochę, żeby nas nie było widać. O, wszędzie są ludzie, wszędzie są ludzie. Nie trafiłem. O, ale jest lipa. Yy, dobra, pięć, pięć, pięć.
Co robimy?
Daj mnie, ładuję go. Dobra, jest kolejny frag. Teraz mamy gościa po lewej. Jest na nas, jest na nas!
Aaaa!
Dobra, śpi. My wygraliśmy chyba. Wygraliśmy!
Jezus!
Tańczymy ze szczurasem! Win Fortnite!
Let's go!
Widzu, co masz zrobić?
Zostawić łapkę w górę.
I wpisać kodzik J C O B w sklepie Fortnite. Hashtag reklama. Nie.
Carbonara. Jaką mam nagrodę?
Chodź tu.
Ty jesteś moją nagrodą?
<laughs>
No to najlepsza nagroda. Taka
O, no nagrodę dam ci potem, ale to już widz nie zobaczy. Zobaczy na Instagramie u Marysi. Pum.
Uuu, co za promocja!